W sali numer 204 panowała cisza, jaką można było usłyszeć tylko podczas testu z matematyki. Nauczyciel, pan Marek Kowalski, przeszedł między rzędami ławek z dłońmi splecionymi za plecami, jak generał obserwujący swoich żołnierzy w boju. Jego wzrok przesuwał się po twarzach uczniów, niektórzy byli zestresowani, inni znudzeni, ale wszyscy pochłonięci kartkami z zadaniami. W rogu sali, przy ostatnim biurku, siedział chłopiec, którego prawie nikt nie zauważał, Igor. Cichy, wycofany, zawsze z opuszczonym wzrokiem. W dzienniku widniał jako poprawny, ale bierny, nigdy nie sprawiał problemów, nigdy nie prosił o uwagę. Był cieniem wśród dzieci, które świeciły pełnym światłem. Tego dnia jednak coś się zmieniło. Kiedy dzwonek oznajmił koniec lekcji, uczniowie w pośpiechu oddawali testy i wybiegali z klasy, rozmawiając o tym, które zadania były głupie i jak bardzo Kowalski przesadza z tymi równaniami kwadratowymi. Pan Marek, jak zwykle, zabrał stos testów do swojego pokoju nauczycielskiego, by sprawdzić je w spokoju przy kubku herbaty z cytryną. Przeglądał kolejne kartki, zaznaczając czerwonym długopisem błędy, kiedy jego wzrok zatrzymał się na pracy Igora. W pierwszej chwili pomyślał, że chłopiec oddał pustą kartkę. Jednak w lewym dolnym rogu, ledwo widoczne, małymi literami, ktoś napisał dwa słowa. Dwa słowa, które sprawiły, że długopis wypadł mu z ręki. Pomóż mi. To nie było bazgroły znudzonego ucznia. Litery były wyraźne, staranne. Jakby każda została przemyślana. Nie było to pomóż mi z zadaniem, ani ratuj, nie umiem matmy, był to szept rozpaczy, który Igor zdecydował się wypowiedzieć w najbezpieczniejszy możliwy sposób na teście, którego nikt poza nauczycielem nie miał przeczytać. Pan Marek przez chwilę patrzył w jeden punkt, próbując zrozumieć, co właśnie odkrył. Z jednej strony to mogło być żart. Dzieci potrafią być dziwne, a Igor, no właśnie, kim był Igor? Marek uświadomił sobie, że nie wie nic o tym chłopcu. Nic poza tym, że był cichy i miał przeciętne oceny. Nigdy nie był na żadnej wycieczce. Nigdy nie odzywał się na lekcji. Zawsze sam na przerwach. Czy ktoś w ogóle z nim rozmawiał? Zamiast zignorować notatkę jako wybryk, Marek postanowił działać. Ale jak? Nie mógł po prostu podejść do chłopca na korytarzu i zapytać, hej, czy jesteś w niebezpieczeństwie? To mogłoby tylko pogorszyć sytuację. Musiał działać dyskretnie. Przez cały weekend nie mógł przestać myśleć o tej krótkiej wiadomości. Próbował przypomnieć sobie jakiekolwiek sygnały ostrzegawcze. Czy chłopiec był chudszy niż kiedyś? Czy miał siniaki? Czy jego ubrania były zaniedbane? Nic nie przychodziło mu do głowy, co uczyniło sytuację jeszcze bardziej niepokojącą. Nauczyciel, który zawsze był dumny ze swojej czujności i empatii, poczuł się jak ktoś, kto właśnie zdał sobie sprawę, że mieszka z sąsiadem przez 10 lat i nie zna jego imienia. W poniedziałek, kiedy Igor przyszedł do szkoły, Marek przyglądał mu się z dystansu.
Chłopiec, jak zwykle, siedział sam przy stoliku, z twarzą ukrytą za książką. Nie rozmawiał z nikim. Gdy zadzwonił dzwonek, wszyscy wybiegli z klasy poza nim. Został jeszcze kilka sekund, jakby zbierał siły, by wstać. Pan Marek udawał, że porządkuje papiery, ale obserwował każdy jego ruch. I wtedy zobaczył coś, czego wcześniej nie zauważył. Igor nie miał zeszytu, tylko luźne, pogięte kartki. W jego plecaku nie było piórnika, tylko plastikowy woreczek z jednym długopisem. Jego buty były za małe, palce wychodziły na boki. Te detale nie były oczywiste. Ale kiedy połączyło się je w całość, powstał obraz dziecka, które nie tylko było zaniedbane. Było być może w niebezpieczeństwie. Tego samego dnia, po lekcjach, Marek poprosił szkolnego pedagoga, panią Jolę, by porozmawiać o Igorze. Pokazał jej kartkę z testu. Kobieta zbledła. Zgodziła się, że trzeba działać, ale ostrożnie. Jeśli to prawda, Igor musi poczuć, że ktoś go widzi. Że nie jest sam. Ustalili, że spróbują subtelnie nawiązać kontakt, zacząć od rozmowy, bez wywierania presji. Tymczasem Marek zaczął przyglądać się zachowaniom chłopca jeszcze dokładniej. Na lekcji zauważył, że Igor trzyma się z dala od okna, jakby bał się być widziany z zewnątrz. Podczas ćwiczeń grupowych wybierał najcichsze dzieci. Gdy Marek zbliżał się do jego biurka, Igor nerwowo zasłaniał notatki. Był jak zwierzę przyparte do ściany, zawsze gotowe do ucieczki, ale bez możliwości ucieczki. Z każdym dniem nauczyciel upewniał się coraz bardziej, że ten szept na kartce był wołaniem o pomoc z ciemności, w której Igor tkwił od dawna. A on, jako dorosły, jako nauczyciel, nie mógł go zignorować. W głowie pojawiły się najgorsze scenariusze. Może chłopiec doświadcza przemocy w domu? Może jest głodzony? Może ktoś go wykorzystuje? A może to wszystko razem? Niewiedza była najgorsza. Wiedział jedno, jeśli nie zareaguje, to pomóż mi, może być ostatnim, co Igor odważył się powiedzieć komukolwiek. A wtedy będzie już za późno. Pan Marek nie spał dobrze przez kilka kolejnych nocy. Jego myśli krążyły wokół Igora jak satelity wokół planety, nie dając mu spokoju nawet podczas zwykłych czynności. Gotując zupę, słyszał echo słów „pomóż mi”, przeglądając zeszyty innych uczniów, szukał podobnych znaków, może to nie tylko Igor. Ale nie znalazł nic. Tylko ta jedna kartka. Jedna wiadomość. Jedna szansa. I jeden chłopiec, który nadal milczał. Nauczyciel wiedział, że nie może zaangażować się oficjalnie bez dowodów, bez zgody, bez ryzyka, że zostanie oskarżony o coś, czego nie zrobił. Ale nie mógł też zostać biernym świadkiem. Postanowił więc działać po cichu. Pierwszym krokiem było zadanie kilku pytań kolegom z klasy Igora.
Nic zbyt oczywistego. Pytał o pracę domową, o grupowe zadania, o to, kto z kim siedzi. I gdy rozmowa schodziła na temat Igora, wszyscy odpowiadali podobnie. On nic nie mówi, zawsze sam, czasem przychodzi spóźniony, nie chce się bawić, nie było nienawiści, nie było prześladowań, była cisza. Dzieci go po prostu nie zauważały. A to bolało najbardziej. Nawet nie był ofiarą w tradycyjnym sensie, był kimś, kto nie istniał. Duchem w sali, jak powiedziała jedna z uczennic. Te słowa zakuły Marka głęboko. Bo czy nie właśnie w szkole dzieci powinny być dostrzegane, budowane, wspierane? Postanowił przeanalizować dziennik ucznia. Kilka uwag o braku aktywności, kilka spóźnień, jedna nieobecność bez usprawiedliwienia. Nic dramatycznego. Ale im głębiej Marek grzebał, tym bardziej utwierdzał się w przekonaniu, że to właśnie milczenie chłopca jest najgłośniejszym krzykiem. A krzyki się nie ignoruje. Skontaktował się z sekretariatem i poprosił o dane kontaktowe do rodziców Igora. Matka Anna Grzybowska. Numer telefonu nieaktywny. Brak e-maila. Adres: ulica Polna 14A. I tu znów coś go uderzyło, nikt z nauczycieli nie odwiedził nigdy tej rodziny. Żadnej wywiadówki, żadnej rozmowy. Jakby żyli poza systemem. Tego wieczora Marek postanowił zrobić coś, czego nie robił nigdy wcześniej. Pojechał pod ten adres. Bez zgody, bez zapowiedzi. Ot tak, z sercem bijącym jak młot. Zatrzymał samochód na końcu nieutwardzonej drogi, gdzieś na obrzeżach miasta. Dom był mały, zaniedbany, z wybitym oknem zabezpieczonym tekturą. Żadnych świateł, żadnego samochodu przed bramą. Płot przekrzywiony, a drzwi wejściowe lekko uchylone. Serce nauczyciela przyspieszyło. Wysiadł z auta, podszedł powoli. Zastukał. Cisza. Znowu. I wtedy zza drzwi wyłoniła się postać kobieta, wychudzona, z siwymi włosami splecionymi w luźny warkocz. Czego pan chce? Zapytała ostrym tonem. Dobry wieczór, jestem nauczycielem Igora. Martwię się o niego, zaczął Marek. Drzwi natychmiast się zatrzasnęły. Bez słowa. Wracając do auta, czuł mieszankę frustracji i niepokoju. Nie wiedział, czy zrobił dobrze. Ale wiedział, że coś jest nie tak. Następnego dnia w szkole próbował jeszcze raz. Poprosił Igora o rozmowę po lekcji. Chłopiec spojrzał na niego z niepokojem. To nic poważnego, tylko parę pytań o test, Igor skinął głową. W pokoju nauczycielskim Marek zapytał łagodnie, wszystko w porządku w domu, Igor? Chłopiec zamrugał. Tak, na pewno? Chwila ciszy. Tak, proszę pana, ale coś w jego tonie było nienaturalne. Jakby mówił coś, czego został nauczony.
Jakby każde tak było zaprogramowaną odpowiedzią, nieprawdą. Pan Marek wiedział, że nie może zmusić go do mówienia. Ale mógł mu dać przestrzeń. Więc zamiast dociskać, powiedział, jeśli kiedyś chciałbyś porozmawiać o czymkolwiek, możesz do mnie przyjść. Nie musisz mówić od razu. Czasami wystarczy jedno słowo. Igor spojrzał mu w oczy. Pierwszy raz od początku roku. I przez ułamek sekundy, która wydawała się wiecznością, Marek zobaczył w jego spojrzeniu coś, co przyprawiło go o ciarki. Nadzieję. Cień nadziei, że ktoś naprawdę go widzi. Kolejne dni mijały powoli. Igor nie pojawiał się w pokoju nauczycielskim, ale zaczął siadać bliżej tablicy. Na przerwach, choć nadal sam, przestał ukrywać twarz za książką. Kiedy nauczyciel zadawał pytania, Igor nie odpowiadał, ale już nie patrzył w podłogę. To były drobne sygnały. Ale dla Marka to był przełom. Wiedział, że zbudowanie zaufania to maraton, nie sprint. W tym czasie pedagog szkolny, pani Jola, rozpoczęła ciche badanie środowiska rodzinnego. Odwiedziła pobliski sklep, porozmawiała z sąsiadką. Dowiedziała się, że matka Igora jest wdową. Że kiedyś była pielęgniarką, ale kilka lat temu zrezygnowała z pracy. Że nikt jej nie widuje. Że Igor czasem sam wychodzi wieczorem i wraca z siatką jedzenia. Że raz usłyszano krzyki. Że nikt nie dzwonił po pomoc, bo to nie nasza sprawa. Dla Marka to była sprawa. I właśnie wtedy wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Podczas jednej z przerw Igor podszedł do biurka nauczyciela i położył kartkę. Bez słowa. Na kartce widniało tylko jedno zdanie, czy jeśli powiem, nie zabierze mnie policja? To pytanie złamało mu serce. Bo w nim kryło się wszystko: strach, niepewność, brak zaufania do systemu. I potrzeba bezpieczeństwa. Marek odpowiedział bardzo ostrożnie, nie, Igor. Nikt cię nie zabierze. Chcemy tylko, żebyś był bezpieczny. W tym momencie rozpoczął się prawdziwy przełom. Ale to, co Igor powiedział potem, przerosło najgorsze przypuszczenia. To, co Igor powiedział, nie było głośne. Jego głos był ledwie szeptem, bardziej drżeniem powietrza niż dźwiękiem. Ale każde słowo, które wypowiadał, wbijało się Markowi w serce jak rozżarzone igły. Siedzieli w pustej klasie, zasłony były częściowo zaciągnięte, a światło padało ukośnie na biurko nauczyciela, które na moment stało się konfesjonałem. Ona mnie nie wypuszcza z domu. Tylko do szkoły. Czasem do sklepu. Ale jak za długo zostaje, to zamyka drzwi. I nie daje jeść. Marek nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Igor nie płakał. Nie krzyczał.
Mówił to spokojnie, jakby opowiadał o pogodzie. I to właśnie sprawiło, że nauczyciel poczuł lodowaty strach, bo tylko ktoś, kto zna cierpienie od środka, może mówić o nim bez emocji. Dlaczego cię zamyka? Spytał, starając się nie brzmieć jak przesłuchujący. Igor wzruszył ramionami. Mówi, że ludzie chcą mnie zabrać. Że szkoła chce mnie skrzywdzić. Że nie mogę ufać nikomu. Chłopiec zawahał się, a potem dodał cicho, ale ja chyba już nie wierzę w to, co mówi. Marek wiedział, że każda jego reakcja będzie teraz miała znaczenie. Każde uniesienie brwi, każdy gest, każda pauza. Musiał być spokojny. Musiał być skałą. Igor, to nie jest twoja wina. I nikt nie powinien cię tak traktować. Możemy to zmienić. Ale tylko, jeśli ty tego chcesz. I wtedy Igor zrobił coś, co poruszyło Marka do głębi, kiwnął głową. Powoli, z wahaniem, ale kiwnął. I to oznaczało zgodę. Zaufanie. Prośbę o ratunek. Tego samego dnia Marek zgłosił sprawę do dyrekcji i szkolnego pedagoga. Rozmowa była krótka, ale intensywna. Pani dyrektor, kobieta w średnim wieku o chłodnym spojrzeniu, próbowała tonować emocje. Może przesadzasz? Może chłopiec fantazjuje? Ale gdy pokazano jej notatkę, potem relację pedagoga i wreszcie cytaty z rozmowy Marka z chłopcem, zbladła. Zrobimy to zgodnie z procedurą, powiedziała po chwili ciszy. Zgłaszamy sprawę do opieki społecznej. Ale nie wchodzimy do tego domu bez zgody urzędników. Rozumiesz? Rozumiał. I nie spał całą noc. Kiedy pojawiła się urzędniczka z MOPS-u, była powściągliwa. Nazywała się Iwona. Miała zaledwie 30 kilka lat, ale wyglądała na zmęczoną jak ktoś, kto widział za dużo. To nie będzie łatwe, powiedziała Markowi. Ta matka już raz odmówiła współpracy. Nie otwiera drzwi. A bez zgody sądu nie możemy wejść siłą. Ale możemy spróbować i spróbowali. Pojechali razem pod adres na Polnej. Tym razem Igor też był w aucie za zgodą dyrekcji. Marek siedział obok niego, a chłopiec ściskał jego rękaw tak mocno, że aż go bolało. Gdy dotarli, słońce właśnie zachodziło, rzucając długie cienie na podwórko. Drzwi były zamknięte. Iwona zapukała stanowczo. Pani Grzybowska? Tu Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Proszę otworzyć. Cisza. Kolejne pukanie. Tym razem mocniejsze. Proszę pani, mamy prawo interweniować, jeśli podejrzewamy zagrożenie zdrowia dziecka, z wnętrza dobiegło jakieś poruszenie. Kroki. A potem głos. Nie mam nic do powiedzenia. Zostawcie nas w spokoju. I nagle Igor wyskoczył z auta. Mamo! Otwórz, proszę!
To nie był rozkaz. To była błagalna modlitwa. Drzwi się otworzyły. Kobieta wyglądała jak cień człowieka. Wychudzona, z podkrążonymi oczami, trzymała w dłoniach zmięty ręcznik kuchenny jak talizman. Jej wzrok był pusty, a zarazem pełen nieufności. Pani Grzybowska, chcemy tylko porozmawiać, nie wejdziecie tutaj. On jest mój. Nie pozwolę go zabrać, pani nie rozumie. Chłopiec potrzebuje pomocy. I sam o nią poprosił, te słowa ją zamroziły. Spojrzała na Igora, jakby zobaczyła go pierwszy raz. Ty naprawdę to zrobiłeś? Chłopiec spuścił głowę. Tak, i wtedy matka zrobiła coś nieprzewidywalnego. Zaczęła płakać. Nie krzyczeć. Nie walczyć. Po prostu płakać cicho, spazmatycznie, jak ktoś, kto właśnie zobaczył ruinę, jaką stało się jego życie. To był moment przełomowy. Iwona wykorzystała go, by wejść do środka. Wnętrze domu przypominało szron, nie miejsce do życia. Zasłonięte okna, zapach stęchlizny, lodówka bez jedzenia. Na stole leżały zużyte opakowania po lekarstwach i gazety sprzed kilku miesięcy. Kiedy ostatni raz miała pani pomoc medyczną? Zapytała Iwona. Nie pamiętam, a Igor? Co jadł wczoraj? Cisza. Nie wiem. Nie byłam głodna, to nie jest odpowiedź, kobieta usiadła na podłodze. Myślałam, że jak schowam go przed światem, to nikt mu nie zrobi krzywdy. Ale to ja zrobiłam. W tym momencie Marek wyszedł z domu, nie mogąc znieść ciężaru tej sceny. Ale Igor podążył za nim i położył mu rękę na ramieniu. Dziękuję, że przyszedł pan pod nasze drzwi. Ten jeden gest sprawił, że nauczyciel poczuł się jednocześnie złamany i ocalony. Igor został zabrany do placówki opiekuńczej tymczasowo. Matce zapewniono wsparcie psychiatryczne. Ale to nie był koniec, to był dopiero początek walki o normalność. Następnego dnia szkoła dowiedziała się o sytuacji. I wtedy zaczęło się coś niespodziewanego. Dzieci, które dotąd ignorowały Igora, zaczęły do niego pisać listy. Jedna dziewczynka przyniosła mu książkę, którą uwielbiała. Inny chłopak nagrał filmik, w którym mówił: Igor, czekamy na ciebie, a Marek? Marek stał pod szkołą i po raz pierwszy od lat poczuł, że zrobił coś naprawdę ważnego. Minęły 3 tygodnie, odkąd Igor został zabrany spod drzwi swojego domu. 3 tygodnie, które dla niego były jak całe życie pełne nowości, niepokoju, ale i małych cudów. Po raz pierwszy od dawna spał w ciepłym łóżku, w pokoju z oknem, przez które wpadało światło.
Dostał 3 posiłki dziennie. Nikt nie krzyczał. Nikt go nie zamykał. Na początku nie mówił zbyt wiele, ale pracownicy ośrodka mówili, że rysuje. Dużo. Głównie drzwi. Otwarte drzwi. A w jednym z rysunków w drzwiach stała sylwetka mężczyzny. Okazało się, że narysował Marka. Tymczasem pan Marek wrócił do szkoły, gdzie każde korytarze, każda sala przypominały mu Igora. Choć chłopca nie było, jego obecność była odczuwalna bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Marek myślał o nim niemal cały czas, czy jest bezpieczny? Czy uda się go wyleczyć z ran, których nikt nie widzi? Czy system nie zawiedzie go znowu? Wiedział, że nie może kontrolować wszystkiego, ale mógł zrobić jedną rzecz – być obecny. Pisał do ośrodka co drugi dzień, zostawiał mu książki i gry planszowe. I co ważniejsze, nie przestał mówić o nim w szkole. Nie jako o biednym chłopcu, ale jako o osobie, która potrzebuje szansy. Pewnego dnia otrzymał wiadomość, Igor chce się z nim zobaczyć. Spotkanie odbyło się w specjalnym pokoju odwiedzin. Chłopiec wszedł powoli, z torbą w ręce. Miał na sobie nowe buty. Nie za małe. Usiadł naprzeciwko Marka i po chwili milczenia powiedział, narysowałem pana. Marek uśmiechnął się. To zaszczyt. Igor wyciągnął z torby szkicownik i pokazał kilka rysunków. W jednym sala lekcyjna, z biurkiem, na którym leży test, a w rogu testu dwa słowa. Pomóż mi, to wszystko się od tego zaczęło, powiedział Igor cicho. Od tego jednego zdania i wtedy Marek zrozumiał, że nie każdy bohater musi krzyczeć. Czasem bohaterem jest ten, kto ma odwagę napisać prośbę. Po tej rozmowie Igor zaczął się zmieniać. Przeniesiono go do rodziny zastępczej. Trafił do państwa Lisieckich małżeństwa, które już wcześniej przyjmowało dzieci w potrzebie. Nie było łatwo. Pierwsze noce przesypiał z zapaloną lampką. Jedzenie nadal chował do kieszeni. Ale dzień po dniu, z pomocą psychologa i ciepła domowego ogniska, zaczął się otwierać. Chodził do nowej szkoły. A w klasie? Po raz pierwszy ktoś zaprosił go do grupowego projektu. I po raz pierwszy zgodził się. Pewnego dnia, kilka miesięcy później, szkoła Marka obchodziła Dzień Wrażliwości Społecznej. Uczniowie mieli przynieść historię o ludziach, którzy ich zainspirowali. Jedna dziewczynka napisała o swojej babci, która pokonała raka. Inny chłopiec o strażaku, który uratował jego psa. A jedna uczennica przyniosła rysunek otwartych drzwi i napisała: czasem otwarte drzwi mogą uratować czyjeś życie. Gdy Marek zapytał, skąd ten pomysł, dziewczynka odpowiedziała: Igor mi opowiedział, a więc Igor mówił.
Nie tylko przeżył, ale zaczął żyć. Marek postanowił zorganizować prelekcję na temat tego, jak rozpoznawać ciche wołania o pomoc. Nie te dramatyczne, nie te krzyczane, ale te pisane w rogu kartki, chowające się w oczach dziecka. Został zaproszony do kilku szkół, gdzie mówił w imieniu tych, którzy nie potrafią mówić. W jednej z tych szkół zauważył chłopca, który przypominał Igora sprzed kilku miesięcy i po spotkaniu dał mu książkę z dedykacją: Twoje milczenie też jest głosem. Ktoś go usłyszy. Po roku Igor wrócił na chwilę do starej szkoły. Tym razem jako gość. Nikt go nie poznał, urósł, przytył, miał pewny krok. Dzieci patrzyły z ciekawością. A gdy Marek zapowiedział, że mamy dziś niezwykłego gościa, który kiedyś siedział w tej klasie i miał bardzo ważną wiadomość do świata, Igor podszedł do tablicy i powiedział tylko jedno zdanie. Warto było napisać: pomóż mi, sala zamarła. A potem rozległy się brawa. Nie kurtuazyjne, niewymuszone, ale pełne szczerego uznania. Dla kogoś, kto przeżył. I dla nauczyciela, który usłyszał. Na koniec uroczystości, gdy wszyscy już wyszli, Igor wrócił do Marka i wręczył mu zeszyt. To dla pana. Nazwałem go Historie, których nikt nie słucha. Ale pan słuchał, w zeszycie były rysunki. Setki. Dzieci w klasie. Dzieci za zamkniętymi drzwiami. Dzieci z wielkimi oczami i sercami, które wołały. A ostatnia strona? Rysunek mężczyzny w garniturze trzymającego test z czerwonym napisem „Pomóż mi” i pod spodem napis „Usłyszał. I dlatego żyje”. Marek nie mógł powstrzymać łez. Po raz pierwszy od wielu lat nie wstydził się płakać. Bo wiedział, że zrobił to, co każdy nauczyciel powinien zrobić, zobaczył człowieka tam, gdzie inni widzieli tylko numer w dzienniku. Zareagował, kiedy inni milczeli. I uratował nie tylko życie chłopca, ale i kawałek własnej duszy.